Witajcie. Cmentarz to nie jest miejsce, które my, młodzi ludzie, lubimy odwiedzać. Mając 12, 13, 16 lat, myślimy o życiu, a nie o śmierci. Lubimy się śmiać, a to miejsce jest smutne.
Na tym cmentarzu pochowanych jest troje nauczycieli z naszej szkoły. Wszyscy zmarli w przeciągu ostatnich 5 lat. Czy wiemy, gdzie znajdują się ich nagrobki? Czy czasem ktoś z nas zatrzymał się przed ich pomnikiem, zapalił znicz?
Bo jak często się mówi, człowiek żyje tak długo, jak długo trwa po nim pamięć. Pan Mirosław Dryjański, nauczyciel techniki, informatyki, także wychowawca klasy. Odszedł w roku 2010. Ja go nie pamiętam, ale znany był dziesiątkom pokoleń naszych obecnych absolwentów.
Był również bardzo dobrym kolegą, życzliwym, zawsze uśmiechniętym, zawsze chętnym do pomocy. Zawsze mogliśmy na niego liczyć.
Pani Lidia Kuc zmarła w 2013 roku. Jej pogrzeb odbył się w bardzo smutnym momencie, bo zaraz po rozpoczęciu roku szkolnego. Uczyła w naszej szkole wiele lat edukacji wczesnoszkolnej, więc szczególnie blisko pamiętają ją ci, których w pierwszych latach nauczyła czytać i pisać. Pani Ewa Józefowicz, wieloletni dyrektor naszej szkoły, legenda. Osoba, którą znali absolutnie wszyscy. Odeszła. Dla wielu z nas nagle, nieoczekiwanie podczas tegorocznych wakacji. Poświęciliśmy temu wydarzeniu specjalne wydanie Kuriera 21.
Od wielu lat w dniu 1 listopada można spotkać naszych uczniów z puszkami na cmentarzu. Proszę nam opowiedzieć coś o tej akcji.
Jest to akcja, którą kierują ludzie z Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich i polega na zbieraniu pieniędzy na rzecz cmentarza Łyczakowskiego we Lwowie. Chodzi o odnawianie nagrobków polskich bohaterów, patriotów, którzy leżą na tym cmentarzu, a szczególnie o część, która nazwana jest cmentarzem Orląt Lwowskich.
Nasi uczniowie również opiekują się grobami lwowiaków. Proszę nam coś o tym opowiedzieć.
Jest to cykliczna akcja, która odbywa się przed 1 listopada. Kilka dni przed 1 listopada oraz przed 11 listopada uczniowie ze mną idą na cmentarz i sprzątamy groby, którymi się opiekujemy. To znaczy są to dwa groby obrończyń Lwowa, które zostały tutaj przeniesione i zostały te osoby tutaj pochowane. No oczywiście sprzątamy, dając też sygnał, że to jest nasza właśnie postawa patriotyczna, dbając o pamięć tych osób i tego, co te osoby robiły. Oraz również nasi uczniowie opiekują się jednym pomnikiem, który jest poświęcony ofiarom rzezi wołyńskiej. To również jest bardzo ważny element naszej historii, naszego patriotyzmu.
Pamiętajmy czasem o tych, którzy poświęcili dla nas swój czas, swoje życie zawodowe. Dla Kuriera 21, Wiktoria Kromraj.